No cześć, tutaj drugi temat. E, czyli jak nie oglądaliście filmu z Mondeo, to są dwa auta, które stały dwa lata. E, co widać zresztą po tarczach, co widać po komorze silnika. I auta nie odpalają. Także tutaj Wam pokazuję, bo wiadomo, masa ilość pytań, masa, masa, masa telefonów. Jeszcze nikogo nie było. Także spokojnie, może zdążycie. Jeżeli chodzi o O L X-a, to jest, będzie dzisiaj może albo jutro ogłoszenie wystawione, chyba że z Facebooka ktoś pójdzie, ale wiecie, na Facebooku jest, e, nie wiem, no około sześćdziesięciu mam odpowiedzi do, odpisa- do odpisania. Odpiszę wszystkim, obiecuję, ale chodzi o to, że no każdy pyta, nie? Nie, no to mało czasu na to odpisywanie jest trochę, bo tej roboty jest. E, na tą chwilę auta nie odpalają, to jest najważniejsze. Tu jest błotnik wgniecony, Alu osiemnastka, ładna opona. Bym powiedział, że bardzo ładna opona. Nie wiem, czy to jest Dunlop, chyba Dunlop. E, z tyłu też bardzo ładna opona osiemnastka. Dach, wszystko tutaj ok. A, zrobimy takie zbliżenie. Kluczyk jeden. Fotele sportowe. Nie ma nawigacji. Tempomat jest. Multifunkcja kieruja. Cztery szyby w prądzie. Z tyłu ruletki. O, jeszcze nawet taka boczna jest. O dziwo. Klapa otwierana tak. Lub tak. Sprawna. Tu na klapie mała. To jest naprawdę jakiś znikomy ślad. Tu nie ma żadnej korozji takiej większej w postaci dziur, ale coś tu się zaczyna pojawiać. Poza tym klapa jest bardzo ładna. I przy znaczku też, o co pytaliście. Nie wiem, czy ta klapa kosztuje milion złotych, że wy ciągle o tą klapę pytacie. Jest roleta, o którą też ciągle pytacie. Proszę, jest sprawna. Ona się nawet otwiera podczas otwierania tej klapy. E, tu chyba nic nie ma ciekawego. Aha, jest hak. Także hak mamy. O hak nikt nie pytał. Mm, tak, tu mamy ten temat, który po prostu ładujemy, akumulator. Bo gdzieś tam nie ukrywam, chciałbym go odpalić, wtedy cena będzie większa. Na tą chwilę jest cena taka, jaka jest, dziewięć tysięcy dziewięćset i to jest cena ostateczna, nie? Dla wszystkich, którzy pytają w kółko. Yy, za ile to oddam na żyletki nawet. No to dla Was właśnie, dla żyletki dziewięć tysięcy dziewięćset. Lampy mamy tutaj z tej strony, w ogóle nie ma żadnej, żadnej wady lakierniczej. Dach, tak jak mówiłem, jest ok. Z przodu lampy są ładne. One bardzo ładnie świecą. Nos czarny, maska żadnych skaz.
Kozak. Mi się podobają akurat te lampy. One widziałem tysiąc dziewięćset złotych kosztują na Allegro. Także fajnie, nie? <clears throat> Eee, co tu jeszcze mamy z wyposażenia? Za dużo już nie. Tu tą roletkę możemy zasłonić, żeby fajnie wyglądało. Dobra, lecimy tu. Tu mamy te sportówki. Tu ręczny, skrzynia, klima, radio biznes, kontrolki. O, i znowu problem z prądem mamy, nie? O, tutaj trzeba ten akumulator dobrze podpiąć, bo tak to będziemy ten film nagrywali kilka razy i to nic nie da. Jeszcze wam pokażę silnik. Chciałem wam koniecznie odpalić to auto na plaka. Chociaż silnik, no co tu mam wam dużo pokazywać. Tak jak i w Mondeo. Pajęczyny. Pajęczyny. Sucho. Sucho. Żadnych wycieków. No trzeba doprowadzić to auto do ładu, nie? Ale nie ma wycieków, jest sucho. I on ogólnie ma w serii sto pięćdziesiąt koni. To jest ten silnik M czterdzieści siedem. Dobry silnik. To jest to szósty rok. E, czyli wiadomo, rozrząd z przodu. Przebieg ma, bo przebieg też pytacie i kurczę teraz, czy ja nie otworzę tej klapy. Aha, klapy nie zamknąłem, całe szczęście. Dobra. A dzisiaj jakiś ma problem rozruchowy. Ze względu na tą klemę minusową, bo akumulator nie mam odpowiedni. Nie wiem, czy on coś tam puści. trzysta dwadzieścia trzy tysiące przebieg. Fajnie jakby zagadał, nie? No ale nie chcę. Nie chcę zagadać, nie? Ja jeszcze szybko mu zrobię. Wziąłem plaka. Może mi się to uda zrobić i wam pokazać, chociaż nie mam dzisiaj drugiej ręki do tego. Tu wiadomo, że filtr powietrza jeszcze jest. I on niestety tam też to inaczej przyjmuje, ale coś tam zassamy, nie? Czy nie? Działa, nie? No i zgaśnie, nie? Jak, jak psikamy, jakbyśmy psikali tego plaka, to auto będzie chodziło, nie?
No teraz już nie, nie, nie zagadamy, nie? Także to jeżeli chodzi o to. O. Tu cyk, światła może zgaśmy, bo to szkoda tego prądu. I tak to wygląda. E, dwa tysiące sześć, aha, do, co do, bo mówiłem coś o mocy, nie? I moc ma, e, słuchajcie, sto pięćdziesiąt koni w serii, ale to jest po chipie i podobno ma ponad dwieście koni. Także fajnie, bo nawet chciałbym się tym przejechać, jakby odpaliła i by pojeździć. Jak odpali, e, nie wiem kiedy, ale zacznę tam pewnie, do, do, podejdę do tematu. Jak auto odpali, to na pewno cena będzie e, wyższa. Po prostu, nie? Bo auto będzie sprawne. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz dla tych fachowców, mechaników, pseudomechaników i wszystkich Was. Jak podchodzimy do tematu, mam nadzieję, że akumulator znowu będzie ok. Czekaj, zamknę drzwi, żeby to było słychać może. Włączam zapłon i słyszę pompę. Pompa paliwa, nie? I teraz słuchajcie, mija pięć sekund. siedem. Za chwilę minie dziesięć, a za chwilę może minąć trzydzieści i minuta. Cały czas pompa pompuje. Albo pompa padła i ona chodzi, ale nie daje ciśnienia na listwę. No bo innego wytłumaczenia chyba nie ma, nie? Czy, bo jak macie, to weźcie w komentarzach mi napiszcie, co jest, to naprawię go, nie? I odpalę, bo podoba mi się to auto. Także jak możecie, to podpowiedzcie, a nie tylko oglądacie. <laughs> No, pompa pompuje cały czas. Eee, komputera no nie podłączałem, nie? A chodzi o to też, że e, tutaj pompa paliwa może być przelewowa, nie? Jak to w B M było. Może i nie musi być przelewowa. I wtedy jak byłaby pompa przelewowa, to wystarczyłoby zalać powyżej pół zbiornika, nie? I jakbyśmy zalali powyżej pół zbiornika paliwa, to auto by odpaliło i jeździło. Jeżeli byłaby progowa i przelewowa. A jeżeli jest tylko progowa, ale ja słyszę ją, tą przelewową słychać, bo to słychać z tyłu auta, a nie z przodu. To może to jest patent. Podpowiedzcie. A jeżeli nie, to zapraszam do zakupu. Tak to wygląda z mojej strony. Auto jest ok. Eee, co tu jeszcze? No przeglądu nie ma, nie? To tak jak w Mondeo, przeglądu nie ma. Najchętniej i najfajniej to zapraszam po te dwa. Tu mamy cenę sześć tysięcy dziewięćset i tu mamy, tu jest ósmy rok, dla tych, którzy nie oglądali. jeden osiem T D C I. Tak samo się zachowuje jak ten, czyli nie odpala.
A ten mamy dwa tysiące szósty, cena dziewięć tysięcy dziewięćset, nie? I to cena, powtarzam, ostateczna. Jak chcecie, to sto złotych wam spuszczę. No nie, no nie możemy się targować. To są dobre ceny za dobre auta. Także dziewięć tysięcy dziewięćset, sześć tysięcy dziewięćset i najfajniej jakby ktoś przyjechał po dwa, nie? To spuszczę, jak dwa weźmiecie, to po stówkę wam spuszczę, nie? Taki temat. Jeżeli ktoś przyjedzie, auto się spodoba, e, to transport lawetą też nie ma żadnego kłopotu, nie? Dla mnie. Wiadomo, że w zależności od odległości, ale to jest wszystko do dogadania, e, powiedzmy, nie wiem, tam dwa i pół złotego za kilometr. Tylko że to miało jakiś sens, żeby to nie było pięć kilometrów, nie? Tylko normalnie jakieś tam trasa sto dwieście kilometrów. To tutaj przyjeżdżacie, oglądacie, płacicie, spisujemy papiery i wam to dowożę. Jakiś tam dzień ustalony. Czy następnego dnia, czy w ten sam dzień. W zależności od tego, jak lawetę skombinuję, bo lawetę tak samo jak i wy mogę sobie wynająć i, i na tym to polega po prostu, nie? Nie mam swojej lawety, wynajmuję lawetę, także za to muszę zapłacić, musi mi się opłacić po prostu policzenie tego przejazdu godzin i tak dalej, nie? Także to tak macie, tak wiecie, moim zdaniem auto jest naprawdę fajne, nie? Aż normalnie chcę nim pojeździć, bo jest fajne, fajne, nie? I wiadomo, że cena takiego no, no nie będzie koło jedenastu tysięcy, ani dwunastu, ani trzynastu, ani piętnastu, nie? Moim zdaniem to jest cena rynkowa na spokojnie szesnaście, siedemnaście do dwudziestu tysięcy złotych. Szczególnie, że ma skóry sportowe, nie? I, i, i jest kompletna. A Mondeo za sześć tysięcy dziewięćset, no to co wam mam dużo mówić. Mondeo jest jeszcze na konwersie, nie? I dwa tysiące siedem na osiem rok. I środek jest ładny, nie? Także możecie sobie obejrzeć na drugim filmiku na YouTubie. Zachęcam do zakupu. Numer telefonu będziecie mieli na O L X-ie, na Facebooku. Także zapraszam. Hejka.